Moje początki w polityce były bardzo niepolityczne, ale za to znamienne dla pokolenia, które nazywam pokoleniem Solidarności. My jako ludzie bardzo młodzi w waszym wieku bardzo przeżyliśmy grudzień 70 roku. Osobiście widziałem, jak ZOMO strzela do ludzi na ulicach, więc nie daliśmy się nabrać na żadne obietnice Gierka, komunizmu. I to były zalążki demokratycznej opozycji. Bardzo już w sposób dojrzały przeżyliśmy wspaniały sierpień 80 roku i narodziny Solidarności. A później nastąpił fenomen rzadki w Polsce, bo to liberalizm nie ma specjalnych tradycji. Narodziło się środowisko gdańskich liberałów i co ciekawe, ono żyło w symbiozie z podziemną Solidarnością. Nam Lech Wałęsa zlecił pisanie programu związkowego podziemnej Solidarności. I z tego wszystkiego narodziła się, i to już naprawdę zaczęła być polityka, partia nazwana Kongres Liberalno-Demokratyczny. Byłem pierwszym szefem i wiele postaci było bardzo znamiennych dla późniejszych losów Polski. Wspomnę premiera Jana Krzysztofa Bieleckiego oraz wielokrotnego premiera, obecnego premiera Donalda Tuska. Także jakoś zapisaliśmy się w dziejach najnowszych historii Polski. Każdy kraj przystępujący do Unii Europejskiej zobowiązał się do przyjęcia euro z jednym wyjątkiem. Tylko Dania zapewniła sobie tak zwany opt-out, czyli wykluczenie ze strefy euro, ale za to wiernie naśladuje swoim kursem kurs euro. No w tej chwili Polska nie spełnia warunków formalnych, ekonomicznych przyjęcia euro. Taki jest skutek rządów PiS-u. No ale co najważniejsze, nie ma żadnego klimatu do rozmowy sensownej o euro, bo ta kampania w dużej mierze służyła ogłupianiu ludzi w wielu ważnych kwestiach, takich jak przyszłość systemów emerytalnych czy migracja, ale także euro. Powiązano euro z utratą suwerenności. Tak jakby na przykład Francuzi czy Holendrzy byli na tyle głupi, żeby wyrzec się suwerenności, więc jest to bzdura. Ja wierzę, że wróci czas sensownej rozmowy o euro. Jest to istotne dla wiarygodności Polski, bo jednak strefa euro to jest Europa pierwszej prędkości, więc prędzej czy później trzeba sensownie rozmawiać, ale w dzisiejszym klimacie to jest niemożliwe. Mamy kolejną fazę strachów na lachy. Taka faza miała miejsce w czasie referendum akcesyjnego, gdzie też straszono nas rozbiorami i utratą suwerenności.
Nie ma w tej chwili klimatu w Europie dla rewolucyjnych zmian, a teraz pretekstem są zmiany traktatowe sugerowane w głosowaniu w parlamencie w Strasburgu. One nigdy nie wejdą w życie, dlatego że nie ma w tej chwili czasu na wielkie rewolucyjne zmiany. Nie powstanie superpaństwo Europa z prostego powodu. Nie ma i nie będzie narodu europejskiego. Jest naród amerykański, dlatego mamy Federację Stany Zjednoczone, a Europa pozostanie federacją suwerennych państw, które w niektórych zakresach dobrowolnie przekazują kompetencje na szczebel wspólnotowy, stąd ten fenomen Parlamentu Europejskiego wybierany w 27 krajach, egzekutywa zwana Komisją Europejską, ale głos decydujący należy do liderów państw i tu rządzi w wielu zakresach wrażliwych zasada jednomyślności i ona pozostanie, więc nie ma co straszyć Polaków zmianami, które nie wejdą w życie. Natomiast trzeba jakoś usprawnić Unię w obliczu wielu zagrożeń, także usprawnienie tej machiny decyzyjnej jest na pewno potrzebne, ale w sposób taki dobrowolny, na zasadzie zgody liderów różnych państw, w tym najtrudniejsza zgoda to jest oczywiście zgoda ze strony premiera Węgier Orbana. No, Polska znała receptę na sukces w Unii Europejskiej, no bo przecież pozycja Tuska, mojego przyjaciela, jako szefa Parlamentu Europejskiego, czy Tuska jako szefa Rady, to jest rzeczywiście przełamanie monopolu Zachodu na najważniejsze funkcje. Uzyskaliśmy wpływy, pozycje nieosiągalne, godne zazdrości ze strony wszystkich innych krajów naszej części Europy. No, dodatkowo rekordowe fundusze z moim skromnym udziałem, fundusze europejskie, do dziś zresztą konsumowane. Ta pozycja została niestety zrujnowana w ostatnich latach. Strategią było tak zwane nadęcie godnościowe, ale przegrywanie realnych interesów i konfliktowanie się ze wszystkimi. To nie będzie takie trudne, bo nas witało po 15 października, po polskich wyborach, radosne Poland is back, Polska wraca, więc jest olbrzymie oczekiwanie wobec Polski jako konstruktywnego udziałowca Unii Europejskiej. To jest łatwiejsza część zadania Tuska, tak samo jak odzyskanie, uruchomienie funduszy europejskich. Jest tego typu oczekiwanie. Jednym z narzędzi, bardzo dobrych narzędzi, jest tak zwany Trójkąt Weimarski. To jest forum, na którym Polska wraz z Berlinem i Paryżem może współdecydować o losach Europy.
No nie wiem, co wam zalecać, bo nie ma jednej drogi. Chciałbym was widzieć w roli przyszłych europosłów. No na pewno ostatecznie trzeba znaleźć się na liście tak zwanej biorącej. Polska ma 52 mandaty w Europarlamencie i bez znalezienia się na liście poważnej, która daje szansę na te mandaty, no nie ma co marzyć o funkcji europosła. Natomiast trzeba się do tego przygotowywać. No, najlepszą metodą jest asystentura w Brukseli, ale również u mnie w Sopocie. Są staże, inne sposoby przygotowania się, by być eurokompetentnym. Bardzo ważnym atutem jest znajomość języków. My niestety w obecnej delegacji polskiej mamy osoby, które ani B, ani M w obcych językach i europoseł, który nie posiada znajomości języków, nie jest europosłem samodzielnym, jest zależny. Więc znajomość języka oprócz eurokompetencji to jest takie wyposażenie, zanim kandydat znajdzie się na liście do Europarlamentu. No, Unia Europejska wbrew bardzo optymistycznym zapowiedziom końca XX wieku, bo panował optymizm, zjednoczenie Europy, przewrócenie muru berlińskiego, no, napotkała na wiele zagrożeń na początku XXI wieku i musi się jakoś odnaleźć w tych bardzo niespokojnych czasach. Wojna wróciła na nasz kontynent. Jest i w pobliżu druga wojna, czyli Izrael kontra Hamas. Obie wojny będą trwały w najbliższym okresie. Nie ma jakichś rokowań, żeby się szybko zakończyły. I trzeba się w tym wszystkim odnaleźć, tak samo jak trzeba się odnaleźć w coraz ostrzejszej rywalizacji supermocarstw. Chiny kontra Stany Zjednoczone. My wiemy, jak się nazywa odpowiedź. Odpowiedź nazywa się suwerenność strategiczna Unii Europejskiej. Ona ma wiele wymiarów. Na przykład uniezależnienie surowcowe, bardzo trudne wobec uzależnienia, wobec rosyjskich surowców, ale to się de facto dokonało. Większy udział w odnawialnych źródłach energii. Jest taki cel, żeby 40% energii w Unii Europejskiej w roku 2030 było pochodne od wiatru, od słońca, od biomasy. To jest cel osiągalny, bardzo ambitny, ale osiągalny. Ale wobec tego, że nie jesteśmy pewni gwarancji bezpieczeństwa ze strony gwaranta bezpieczeństwa Polski i Europy, czyli Stanów Zjednoczonych, nie wiemy, czy przypadkiem nie trafi znowu nam się Donald Trump, no to trzeba zyskać też taki wymiar obronny, czyli sumować potencjały niebagatelne, potencjały militarne Unii Europejskiej. To jest zaprzeczenie pacyfistycznej natury Unii Europejskiej, ale konieczność w czasach, kiedy po pierwsze mamy wojnę za miedzą, a po drugie nie jesteśmy pewni gwarancji amerykańskich. To są naprawdę potężne potencjały wojskowe. Niestety trzeba je sumować i wyposażyć integrację europejską w wymiar obronny. Na tym się ta lista tych zadań w niespokojnych czasach nie kończy, bo oczywiście Unia nie rezygnuje również ze swoich ambicji klimatycznych, ale żeby to wszystko się dokonało, trzeba zwiększyć decyzyjność. Decyzyjność to jest użyteczność Unii Europejskiej w kwestiach najbardziej istotnych. I tu pewne poprawki są potrzebne, ale bez rewolucji. Unia Europejska chce przewodzić światu w walce ze zmianami klimatycznymi, chociaż emituje tylko 9% globalnej emisji CO2, czyli gazów cieplarnianych, ale pomimo tego chce przewodzić światu i to się nazywa proklamowany w grudniu 2019 roku Zielony Ład. Ten Zielony Ład proklamowano przed pandemią i przed wojną, przed agresją rosyjską w Ukrainie. Pandemia pomaga, dlatego że niestety zamroziła gospodarkę i tym samym zmniejszyła emisję gazów cieplarnianych. Natomiast wojna utrudniła realizację tego ładu, bo skokowo wzrosły ceny surowców. Trzeba było zerwać z tym dostarczycielem surowców, jakim była Rosja, ale pomimo tego Unia nie zrezygnowała z tych celów, będzie szła trochę powolniej. Dla nas, dla Polski to jest wielkie wyzwanie, bo przez 8 lat panował patriotyczny stosunek do węgla. Otwierano nowe kopalnie, jako jedyny kraj w Europie budowano bloki węglowe i spuścizna rządów PiS-u to jest energia w 77% oparta na węglu. Więc to jest potężne wyzwanie. To będzie kosztowne dla nas społecznie, politycznie i gospodarczo. Na szczęście i krajowe plany odbudowy, i fundusze europejskie są w dużej mierze adresowane właśnie w tym kierunku. Na przykład 40% Krajowego Planu Odbudowy musi służyć zielonej energii, więc będziemy mieli asekurację w postaci funduszy europejskich, ale ja nie bagatelizuję tego wyzwania, dlatego że płacimy za zmarnowane lata. No wolałbym, żeby i o sukcesach, i porażkach mówił kto inny, ale ja na początku naszej obecności w Unii Europejskiej przywiązywałem ogromną rolę do promocji Polski, świadom wielu niekorzystnych stereotypów wobec Polski, które zastaliśmy. Dlatego na dzień dobry zorganizowaliśmy w najlepszym możliwym miejscu, z udziałem mojej współpracownicy Angeliki Chomickiej wielki koncert na najpiękniejszym rynku w Europie, czyli na Grand Place. Mogę pokazać zdjęcie, jak wyglądał Grand Place o północy, kiedy kończyła ten festiwal polskości Kajach. I w rok później, widząc, że to się udaje, zorganizowaliśmy bardzo mocne obchody 25-lecia Solidarności, żeby przypomnieć, jak istotna była Solidarność w najnowszych dziejach Europy. I znowu rozmaite koncerty. Przebraliśmy, co mogę pokazać, symbol Brukseli, czyli Manneken Pisa, za stoczniowca Solidarności. No a później to już właściwie moja rola komisarza, bo to są rekordowe fundusze na lata 2014-2020. One do tego roku, kiedy rozmawiamy, są jeszcze konsumowane. Nie ma jeszcze tych nowych pieniędzy z następnej perspektywy. Już nikt nie pobije tego rekordu. Jeszcze może jedna ciekawostka, mianowicie repolonizacja, mało kto o tym wie, repolonizacja Marii Curie. Otóż Maria Curie spoczywa w paryskim Panteonie, powszechnie uważana za francuskę. To było wielkie i patronuje takim dużym programom dla młodych uczonych, wiele miliardów euro. Nazywały się Maria Curie. Naprawdę nikt nie wiedział, że jest Polką, że największa uczona XX wieku była Polką i do tego się przyznawała. I po ciężkiej batalii z Francuzami, prawie rok trwała, ten program nazywa się Maria Skłodowska-Curie. Dla nich to jest trudniejsze, ale to była rzeczywista repolonizacja, odkrycie. A to ona Polką była. To rzeczywiście było odkrycie również dla moich partnerów z Parlamentu Europejskiego czy z Komisji Europejskiej, więc to może nie największe osiągnięcie, ale bardzo, bardzo fajne. Dobre pytanie na czasie, dlatego że rozszerzenie Unii Europejskiej wraca na agendę unijną po wielu, wielu latach. Bo rzeczywiście ostatnie rozszerzenie to była Chorwacja, rok 2013. Później takie kraje jak Węgry Orbana czy Polska Kaczyńskiego nie bardzo zachęcały do kolejnych rozszerzeń, ale w tej chwili powstała koncepcja, żeby jednak się rozszerzyć i to w horyzoncie 2030 roku i to miałoby być poważne rozszerzenie z 27 do 36 krajów. Niektóre długo czekają, to są Bałkany, ale w nadzwyczajnych okolicznościach wojny i zagrożeń rosyjskich przyznano bardzo szybko status kandydata Ukrainie i Mołdawii. W grudniu 2023 roku taki status uzyskała Gruzja, więc jest to dziewiątka w tej chwili krajów, które kandydują. Oczywiście trzeba się do tego solidnie przygotować. To by było poważne rozszerzenie, a ukraińskie zboże czy ukraińskie tiry to jest przedsmak problemów, jakie może zrodzić wejście do Unii Europejskiej tak dużego kraju, spichlerza Europy, jakim jest Ukraina. Więc ja nie bagatelizuję problemów. Uważam, że data 2030 jest nadoptymistyczna. Uważam, że trzeba się rozszerzyć i budować tą wspólnotę polityczną, która byłaby potężną Unią Europejską, godną rywalizacji między wielkimi blokami, między Stanami Zjednoczonymi i Chinami. Bo trzeba czerpać siłę obecnie z 27 krajów, a być może w przyszłości krajów, ale naprawdę trzeba się do tego solidnie przygotować.
Dziękuję bardzo.